Wow.
I pray do never turn away thy light.
What R2D2?
Give heed to me and spring thy traps upon mine enemies when I cry out to thee.
Co?
O, a teraz on. Czekaj. Nie.
Gdzie jest lodówka? O. <laughs>
Czekaj.
Czekaj, bo... No. <laughs>
O, teraz w dobrą stronę jest. Jest na to?
No.
<laughs>
Skiblowałeś mnie.
Jeszcze to będzie potrzebne.
Udało się.
Halo?
Co jest? Gdzie ja wpadłem?
Chłopcy jest w bakrusach, ale mi laguje.
I ty przeskakujesz, nie wiem.
O, wow, moje oczy.
Ile masz FPS-ów?
O, teraz jest lepiej. Ale nie wiem, ile mam. Tak.
Co jest?
O Jezu, czekaj. Ja to na... Czekaj, nie ruszaj się. Ja to muszę nagrać OBS.
To było.
Czekaj, program się włącza. O, o.
Co jest? Już wiem, jak się czują moje ubrania w pralce.
I dokładnie, dokładnie.
O. Daj trochę do tyłu. Daj trochę do tyłu. O. No tak, żebym wjechał. <laughs> No.
A trochę krzywo, dobra, tak.
No.
Czekaj. O, najpierw tak możesz wjechać.
Mhm. Co się dzieje? Ej. <laughs> No.
Dobra.
Pytałem się fakt, że właśnie są muzykę do driftu.
<laughs>
Oki, dzielny pacjent.
O! Auto z Inferno.
Łe.
Zawias kulisty. Co to jest? What is zawias... What? Piankarka. Spoko.
Jaką ma fajną tą zmywarkę z tyłu.
A.
Aha, do tego. Podjechać ci trochę tym autem.
To jest. O, odpalaj.
Ej.
What?
W ogóle. Patrz, myślisz sobie, nie? No, fajny zlew. A, umyję sobie ręce, nie? Się przewraca. A tak serio?
Co jest? One thing. I don't know what.
Ej, weź mi podnieś.
Hmm?
No podnieś. O. Co jest?
Raz, dwa.
Co jest? What the fuck? Ej, ej.
Spokojnie, łe, nie złapałem cię. Chciałem cię złapać.
Ej.
Dobra, chodź tu. Chodź tu, a nie. Patrz. Nie.
<laughs> What the fuck? Ja ci złapać nie o, mogę.
O.
No. Co?
No.
Ty się kręcisz?
Coś. No. No. O. O.
<laughs> Co jest? O, dobra.
Co to za balon? Za mój balon. Ej. <laughs> Komputer ci wybucha. Co się stało?
Uuu, czekaj. <laughs> Ale mam pomysł. Ja mogę w to wejść? Nie, nie mogę. O mój Boże. Ej, chodź tu, chodź tu.
No.
<laughs> Czekaj.
Mhm.
Mamy sobie krzesło, nie?
No.
I ja do niego
Co to jest?
daję coś takiego. I później na to <laughs> siadam.
Co jest?
Są dopalacze. <laughs> Wsiadaj.
Ła, daj mi to.
No, dlatego musisz wejść. I ja to zrobiłem na do przodu.
Mhm.
Ten strzałka do przodu. Albo u ciebie może być na numpad 8.
Numpad 8. Nie.
Albo 9. A ja to kontroluję, sorry.
Ło!
Ja będę to <laughs> kontrolował.
Co jest? Ja nic nie widzę.
O, to śmieszne. Gdzie ty jesteś?
Co się stało? Tu jestem.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Where?
<laughs> No, u góry.
What?
Tu jestem.
A, tam. What tego?
Dawaj, odpalaj.
Co jest? Spadłem do backroomsów.
Poleciał.
A, na numpad 8.
Czekaj, a można do niego przyczepić?
Czekaj. No, czemu on się obraca?
Woe to all, for our dwelling place is distant, and we wander through the domiciles of chaos.
Nie mogę. Możesz go posadzić na krześle?
Na pewno się da, ale nie wiem jak. Czy ja mogę mieć dopalacz jako... Co? Mogę mieć doniczkę.
For the dead know no sleep in their graves, nor dost thou remember them until they are destroyed through thy hand.
Czekaj, jak ja na to wejdę? Wow.
What? Co jest? Siema. Opanowałem sztukę latania. Jednak nie. Czy próbuję się wzbić w przestworza? Ale nie mogę. <laughs> Czekaj.